Zgodnie z artykułem czwartym ustęp trzecim regulaminu Sejmu Sejm wybiera marszałka Sejmu bezwzględną większością głosów. Wybór pana posła Włodzimierza Czarzastego na stanowisko marszałka Sejmu będzie jednoznaczny z odwołaniem go ze stanowiska wicemarszałka Sejmu. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za wyborem na stanowisko marszałka Sejmu pana posła Włodzimierza Czarzastego?
Wow, za. Czemu nie wychodzi?
Kto jest przeciw?
Działa, działa, nie przyszli. Tak. Nie ma.
A wiesz, co jest jeszcze numer jaki?
Wyniki. Działa, działa.
Kto się wstrzymał?
Działa bardzo ładnie.
Działa wszystko pięknie, wszyscy zagłosowali.
Działa.
A wiesz, co jest najlepsze, że teraz nie jest dźwięk dwieście trzydzieści jeden, tylko zwykła większość.
Tak, już, koniec. Działa, działa.
Byłoby inna procedura, gdyby nie zrozumiano.
Dziękuję.
Było odwołanie.
Głosowało czterystu czterdziestu siedmiu posłów, większość bezwzględna dwieście dwadzieścia cztery, za dwieście trzydzieści sześć, przeciw dwieście dziewięć, wstrzymało się dwa. Sejm bezwzględną większością głosów wybrał pana posła Włodzimierza Czarzastego na stanowisko marszałka Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę pana marszałka o objęcie przewodnictwa i dalsze prowadzenie obrad.